Cześć, jestem Antek Mocny z kanału Gramy w Piłkę. Dziś moim gościem jest Michał Król z Motoru Lublin i porozmawiamy o ostatnich meczach Motoru. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Jak przygotowaliście się do meczu z Górnikiem? Treningi były trochę lżejsze czy takie same, bo pomiędzy meczami było mało czasu?
Treningi na pewno były lżejsze, tutaj było więcej e, uwagi skierowane na regenerację. E, z tego co pamiętam, to były chyba dwa dni wolnego, e, przepraszam, dwa dni, e, trzy dni było od meczu do meczu. Mm, także no, tutaj były te treningi dużo lżejsze niż zazwyczaj, niż w takim normalnym mikrocyklu, em, żeby jak najlepiej przygotować się do tego meczu z Łęczną i, i żeby być w stu procentach, w stu procentach gotowy.
W meczu z Górnikiem mogliście zobaczyć, mogliście zobaczyć kilka bramek, a tam raz y, obijał słupek kilka razy. Maciej Gostomski bronił sytuację sam na sam i obronił rzut karny. Czy wierzył pan, że w końcu uda się pokonać bramkarza Górnika?
Mm, tak, wierzyłem, aczkolwiek, y, no, świetne interwencje Maćka Gostomskiego na pewno mm, gdzieś tam troszkę, z-, troszkę może, że tak powiem kolokwialnie, zbijają z tropu, bo gdy atakujemy, cały czas przeważaliśmy tak naprawdę. Maciek świetnie wybronił wiele, wiele sytuacji, do tego gdzieś tam mm, te słupki y, i, i no, dało się wyczuć, że no, Maciek <laughs> trochę zaczarował tą bramkę, ale najważniejsze, że, że wygraliśmy w karnych i, i, i tam ta bramka nie była zaczarowana już.
A czy te karne właśnie ćwiczyliście dużo na treningach? Bo w konkursie jednostek było widać, że wykonujecie je pewnie i precyzyjny, precyzyjnie.
Tak, tak, ćwiczyliśmy na treningach, y, też mm, po każdym sparingu y, w zimie y, był konkurs rzutów karnych, także to też było jakieś doświadczenie dla nas. Mm, I też myślę, że, że doświadczenie z poprzedniego roku, gdzie y, graliśmy ze Stomilem Olsztyn i, i też y, wynik meczu rozstrzygnęły rzuty karne. Mm, Po prostu byliśmy do tego dobrze przygotowani, każdy, każdy wiedział, podszedł do tego zadaniowo i, i myślę, że było to widać.
Maciej Gostomski był na moim kanale tam, w tamtym tygodniu i mówił, że analizował karne właśnie, a przede wszystkim Piotra Ceglarza. A dlaczego właśnie Piotr Ceglarz nie podchodził do jedenastek? Po tym, niewyko- po tym niewykorzystanym obawiał się, że może znowu nie być bramki?
Nie, Piotrek był, y, z tego co pamiętam, jako szósty wytypowany, y, w, chyba tam w sto dziesiątej minucie Piotrka już łapały mocno skurcze. Mm, I, i z tego co pamiętam, y, był gotowy strzelać rzut karny, y, czuł się w stu procentach, ym, ale taka decyzja zapadła, że, że będzie strzelał w razie co jako szósty, y, żeby, no, żeby nic tam się nie stało po drodze, no bo, bo już był bardzo mocno wyeksploatowany.
A pan, a pan był też wyznaczany?
No ja byłem jakby już wtedy poza boiskiem, bo wszedłem w sto piątej minucie, także wyznaczeni byli dopiero po, po ostatnim gwizdku jakby dogrywki.
A, no tak. A oglądał pan mecz Arki z Odrą? Był mały respekt przed nimi, bo strzelili cztery bramki, a przegrywali na początku.
Tak połowicznie oglądałem fragmentami. Czy był respekt? Raczej tak podchodziliśmy do tego meczu jak do, do, do meczu z Łęczną, czy do każdego meczu mm, barażowego, bo po prostu wiedzieliśmy, że no już tak jakby, no tak jak w lidze w sumie nie ma słabszej drużyny, okej, jest w tabeli, ale liga pokazała, że każdy z każdym tak naprawdę może wygrać, chociażby no tak jakby w ostatniej kolejce, gdzie Resovia wygrała y, z Wisłą Płock, tak? No i podchodziliśmy do tego raczej tak, tak jak, jak do, do finału po prostu.
A czy u was w przerwie w szatni było nerwowo po tej bramce, która tak naprawdę nie powinna być uznana? Może pan zdradzić, co, co mówił trener szatni?
Mhm, mm. Nie, nie było nerwowo, aczkolwiek powiedzieliśmy sobie parę mocnych słów i, i po prostu chcieliśmy wyjść na drugą połowę, żeby, żeby zacząć lep-, dużo lepiej, żeby nie tylko utrzymywać się przy piłce, ale też atakować, stwarzać zagrożenie. No i w końcówce, w końcówce się to opłaciło po prostu. Padło takie hasło, że, że po prostu jak, jeżeli mamy przegrać dzisiaj, no to, to po prostu na własnych zasadach, a nie, nie tak, żeby to, to słabo wyglądało, że tak powiem.
A sędzia po meczu rozmawiał coś z wami i wytłumaczył tę bramkę?
Nie, nie rozmawialiśmy, przynajmniej ja nic na ten temat nie wiem, żeby któryś z zawodników czy z trenerów rozmawiał. Była euforia i, i myślę, że już to nie było dla nas kompletnie ważne.
Czy Bartosz Wolski często tak celnie trafia y, z rzutu wolnego na treningach?
Tak, wiele, wiele razy trenował to mm, po treningach, w trakcie treningów to e, pamiętam, że w którymś meczu ligowym jeszcze za trenera Gonzalo Feio e, po treningach byli wyznaczeni zawodnicy do strzelania rzutów wolnych, bo mecz w, w poprzednim meczu była taka sytuacja, która właśnie to było podobne miejsce, z którego Wolo strzelił, tylko Wolo strzelił z prawej strony, a, a wtedy było to z lewej strony. I, i też to mogła być decydująca bramka, która dawałaby nam trzy punkty. Wtedy zmarnowaliśmy tą sytuację i, i od tamtej pory regularnie jakby te, w treningu było to ten element ćwiczony. No i Wolo też zostawał po treningach, no i, i było, było widać ten efekt w najważniejszym momencie.
Czy gdy było pięć minut do końca meczu, było małe załamanie i myśli, że się nie uda? Bo nie zanosiło się, że odwrócicie losy meczu.
Mm, nie, raczej chyba nie było takich myśli, bo, bo pokazaliśmy nieraz w tym sezonie, że, że potrafimy odwrócić losy meczu w, w ostatnich minutach i, i do końca wierzyliśmy. No było widać zresztą, że, że cały czas próbowaliśmy atakować. No i, i ten nawet rzut wolny po faulu na Marcelu Gąsiorze, o ile pamiętam, też się wziął z tego, że Marcel cały czas parł do przodu, no, chciał strzelić tą bramkę, e, dlatego go sfaulowali. No i później ta sytuacja na, na dwa jeden, gdzie, gdzie Piotrek Ceglarz też szedł cały czas do przodu, zagrał w pole karne. E, no i Żak świetnie to zrobił, zaciął gościa i, i uderzył, także no, no ta wiara, na pewno ta wiara wzrosła po strzeleniu na jeden jeden, no ale widać było, że pod koniec, myślę, że tak od sześćdziesiątej minuty, gdzie zaczęliśmy czuć coraz bardziej taki wiatr w żagle z boiska, bo, bo widzieliśmy, że rywal fizycznie trochę zaczyna siadać.
Jak to już było wspominane, że w tym sezonie w barażach z Kotwicą strzeliliście w doliczonym czasie gry, a później w dogrywce z Stomilem wygraliście po rzutach karnych, a w tym roku też były rzuty karne i bramki w ostatnich minutach meczu. Czy wy testujecie odporność na stres kibiców i czy były targi ze szpitala większość ilość zawałów?
Oj, dobre pytanie. Nie, myślę, że nikt celowo tego nie robi, ale yy, nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć. Myślę, że to wynika trochę z mentalności, yy, którą, no nie boję się tego powiedzieć, że wszczepił nam yy, trener Fejo, jak przyszedł tutaj, trener Fejo i trener Stolarski. No i, i to cały czas z nami jest i mam nadzieję, że, że zostanie jak najdłużej, bo to jest rzecz, no, która pokazuje piękno sportu. Mecz trwa dziewięćdziesiąt minut albo sto dwadzieścia, albo sto dwadzieścia plus karne i, i chodzi o to, żeby póki jest szansa, żeby, żeby i szansa, możliwości, żeby się nigdy nie poddać. No i myślę, że nasza drużyna jest no, świetnym tego przykładem i nie tylko jakby w tych meczach barażowych. Fakt, że w tych meczach barażowych o, o największą stawkę dajemy radę, ale też w meczach ligowych wielu, yy, wiele jakby bramek strzelaliśmy w końcówkach meczu i, i myślę, że to też jest yy, siła naszego zespołu.
Pamiętam, jak spotkaliśmy się po meczu w Płocku i był pan trochę załamany po porażce. Czy spodziewał się pan, że losy się aż tak odwrócą i że Motor zajmie miejsce Wisły w tabeli? Bo tak naprawdę od nich samych wszystko zależało.
No tak, wtedy byłem, to był ważny mecz bezpośredni między sobą, yy, nie pamiętam ile wtedy kolejek zostało do końca. Yy, I tak, to, to, to było mało, mało kolejek do końca i, i tak naprawdę wtedy już byliśmy poza strefą barażową i mm, jakby chyba już w tamtym momencie nie wszystko zależało od nas.
Czy chyba?
Ale później no, dźwignęliśmy się, wygraliśmy mecz z Resovią Rzeszów i, i wtedy kolejka dla nas się dobrze ułożyła i już wiedzieliśmy, że jeżeli wygramy, no to na sto procent będziemy w barażach. No i, i co? I, i tak jak mówię, no postawiliśmy tą kropkę na D, no bo, no bo tak naprawdę mogło się wydawać, że Resovia i, i Podbeskidzie, no to drużyny, które są na spadku, ale, ale dobrze pokazała ta liga, że, że to nie ma znaczenia i, i też z tymi drużynami trzeba, trzeba wygrać i, i tam nikt się nie położył i, i za darmo nie oddał zwycięstwa, tak jak chociażby ten ostatni mecz Wisły Płock, tak.
A czy był jakiś mecz w tym sezonie, po którym pomyślał pan, że możecie poważnie powalczyć o awans?
Mm. Myślę, że to był um, jakiś początek, y, początek ligi, y, gdzie, gdzie wygraliśmy z Lechią Gdańsk, wygraliśmy z Zagłębiem Sosnowiec. To był początek ligi i wtedy, wtedy było takie okej, możemy znaczyć coś w tej lidze, a, a już taki prawdziwy moment, no to myślę, że, że jak kończyliśmy właśnie też z Lechią Gdańsk i, i wygraliśmy jeden zero to spotkanie, to, to też czuliśmy, że naprawdę no, jesteśmy na dobrej pozycji wyjściowej do, no, na przyszłą rundę i, i trzeba, trzeba spróbować po prostu dać siebie wszystko i, i okej, nie awansowaliśmy bezpośrednio, ale, ale awansowaliśmy i, i to koniec końców się liczy najbardziej.
Czy rozmawialiście może w klubie albo może zna jakiś przepis, żeby po roku nie spaść z powrotem? Bo często Beniaminki się nie utrzymują w danej lidze.
Hmm, czy przepis? Myślę, że ta drużyna jest na tyle waleczna, charakterna i mm, tak jak myślę, że, że pokazaliśmy w tym roku, też byliśmy Beniaminkiem i, i od początku liczyliśmy się w tej lidze. Mm, I, i myślę, że wiadomo, Ekstraklasa to jest zupełnie inny poziom, to jest półka wyżej i, i na pewno naszym celem będzie spokojne utrzymanie. Tak naprawdę myślę, że, że każdy mecz będzie pokazywał, w którym miejscu jesteśmy, ale ja jestem bardzo dobrze nastawiony do tego. Też graliśmy wiele sparingów z drużynami ekstraklasowymi. Wiemy mniej więcej, jaki to jest, jaki to jest poziom, na co nas stać z tymi rywalami. Też jestem pewny, że, że będą pewne rotacje, transfery w zespole, dojdą zawodnicy jakościowi i, i, no, i na tym to polega, tak? Także myślę, że myślę, że jakby główną, mm, główną naszą siłą jest drużyna, nie indywidualności, a drużyna i, i to będzie miało na, największą rolę.
Czy rozmawiaj, czy ma pan jakieś może swoje oczekiwania i nastawia się jakoś na Ekstraklasę? I czy jest jakiś szczególny mecz, na który pan czeka?
Mm. Czy mam jakieś oczekiwania? Nie mam oczekiwań, ale jest takie powiedzenie, nie miej oczekiwań, utrzymaj wysokie standardy. I ja po prostu chciałbym do tego dążyć i, i tak do tego podchodzić, bo jeżeli będziemy dobrze przygotowani, jeżeli zrobimy wszystko, żeby, żeby po prostu wyjść, wychodzić na mecz i, i chcieć go wygrać i, i będziemy na pewno przygotowani do tego, to, to jestem o to spokojny i nie mam do tego jakichś tam oczekiwań większych, po prostu z meczu na mecz podchodzić i, i chcieć go wygrać, tak jak powiedziałem. A czy czekam na jakiś mecz? <laughs> Na wszystkie czekam. To jest niesamowita sprawa dla, dla Motoru Lublin, szczególnie dla mnie, który, osoby, która jest no, jakoś związana, związana emocjonalnie z tym klubem, bo od małego kibicuję, jestem z tego regionu, wychowałem się trzydzieści kilometrów od Lublina. I pamiętam jeszcze czasy, gdy Motor był w trzeciej lidze, gdy grał po, no, we wsiach po prostu na boiskach. I, i to jest, to jest coś pięknego, dlatego nie mam jednego meczu, na pewno z tymi największymi markami, no to typu Legia, Lech, czy tak jak pierwszy mecz z Rakowem Częstochowa, to są super, super spotkania, czy ze Śląskiem Wrocław, gdzie to jest mecz przyjaźni. Ale tak jak mówię, no dla mnie to jest świetna sprawa, że no, zrobiliśmy ten awans, jesteśmy w Ekstraklasie, gdzie ja pamiętam klub, jak wyglądał w trzeciej lidze, gdzie grał na starym stadionie. Mogę opowiedzieć taką anegdotkę, że mając czternaście lat podawałem piłki na starym stadionie Motoru Lublin na Alejach Zygmuntowskich, a, a na boisku grał Rafał Król, z którym jestem teraz w jednej drużynie i, i też śmiesznie, bo, bo zawsze jesteśmy na wyjazdach w pokoju razem czy na obozie. Także to też jest taka no, fajna rzecz po prostu.
Widziałem, że po sezonie pana kontrakt się kończy z Motorem. Czy zos-, czy zostanie przedłużony?
No, rozmowy trwają, także jest, jest to w toku.
No to dziękuję. Moim gościem był Michał Król i porozmawialiśmy o ostatnich meczach Motoru. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.